Z tamtej struny goika zieleni się trawka, tam pasterze paśli woły, jedli kasę z worka. Tam pasterze paśli woły, jedli kasę z worka. Janiu się pokazał i takim powiedział, że się Chrystus Pan narodził, żeby każdy wiedział. Że się Chrystus Pan narodził, żeby każdy wiedział. U niego się zlikli, na kolana klinkli, wszystkie łyżki i warzyski wypadły im z ręki. Wszystkie łyżki i warzyski wypadły im z ręki. My pastuszki brali, ile myśmy brali, ile myśmy brali. Kolędynkę na rodzynkę byście państwo dali. Kolędynkę na rodzynkę byście państwo dali. A jak nie docie, wielki gnim to znocie, wielki gnim to znocie. Wszystkie szluki potłucemy, co w kredycie mocie. Wszystkie szluki potłucemy, co w kredycie mocie. A jak nie docie, wielki gnim to znocie, wielki gnim to znocie. Wszystkie dzieci zabierzemy, ile ich tu mocie. Wszystkie dzieci zabierzemy, ile ich tu mocie. Do łóżku barogu, zagraj chwałę Bogu, zagraj chwałę Bogu. Ale, ale, aleluja, chwała Panu Bogu. Ale, ale, aleluja, chwała Panu Bogu.
Uhu! Aż po prostu Opoczyńskie nuty nam kolędowały po staropolsku.
Co tam się działo na tej scenie? Proszę państwa. Bardzo serdecznie paniom dziękujemy. Nam wszystkie pokolenia, po prostu piękna, wspólna integracja muzyczna.
Bo to zespół taki międzypokoleniowy, prawda?
Bardzo serdecznie dziękujemy.
I panią Kamilę pozdrawiamy, bo pani Kamila czuwa nad wszystkimi dziewczętami.
Nad naszymi żołądkami.